Siemacie, z tej strony Pan Rysownik i witam w kolejnym odcinku serii Metal Gear Solid. W ostatnim odcinku zaszaliliśmy trochę na wieżach. Musieliśmy uciekać przed helikopterem, który nas strzelił, w którym siedział nasz brat i próbował nas zabić, śmiejąc się jak jakiś maniak. Straciliśmy masę HP, uciekając przed żołnierzami, ponieważ jestem okropnym strzelcem, mimo że jestem najlepszym żołnierzem i tak dalej. I teraz, mając tylko połowę życia, musimy wyjść na górę, gdzie potencjalnie może nas czekać kolejny boss. Gotowi? Ja nie jestem gotowy. Lecimy. Z drugiej strony, jeżeli rzeczywiście będzie nas czekać helikopter i rzeczywiście pokonamy ten helikopter, to Snake jest najlepszą postacią wtedy na świecie automatycznie. Kto potrafi sam jeden pokonać helikopter?
So, the snake's finally come out of his hole.
Tak.
Are you ready now, my brother?
Dlaczego nazywasz mnie bratem?
I'm you. I'm your shadow.
No tak, naprawdę jesteśmy bardzo podobni do siebie, jak bracia bliźniacy.
Ask the father that you killed. I'll send you to hell to meet him.
No to co? Kolejny boss. Okej. Walka z naszym wspaniałym braciszkiem. Mamy bardzo mało życia. Tylko jeden pasek, bez żadnych tych. I musimy go rozwalić sami, gdy on siedzi w helikopterze. Powodzenia! Kurczę, myślałem, że tam będą jakieś racje czy coś, a nic nie ma. I cudem udało nam się uniknąć strzałów. Dobra. Aj, nie zdążyłem. Gdzie on jest?
That was nothing.
Ta. Wcale nie zabolało. Na pewno. Pięknie. Aj, kurde. On się cały czas ukrywa w budynkach. Za budynkami znaczy się. Pięknie. Tak, tak, strzelaj sobie.
Aaaa! Sorry, stary, jesteś po prostu słabszy ode mnie. Powiedział rysownik, po czym dostał w tyłek. Sorry, że tak mało gadam, ale ta walka jest naprawdę, kurde, skomplikowana dla mnie. Ponieważ nie wiem cały czas, co robić z niektórymi jego ruchami. Teraz znowu bawi się z nami w chowanego. Wiecie, chodzi o to, że ja mam tylko jeden pasek życia. Gdybym ja miał 4 racje żywnościowe w zapasie, byłoby odrobinkę łatwiej. Aj. Dobra, wyskoczył. I co teraz? Pięknie! On gdzieś tu na dole jest. Fuck. Dobra, czemu nie mogę ci namierzyć? A, no tak. Oj, dobra, on teraz wystrzeliwuje swoją rakietę, którą może rozwalić nam masę miejsca. Jeżeli tutaj się ukryjemy, powinno być ok. Fuck. Szczerze przyznam, że chyba jakiś byłem lepszy w gry, bo wydaje mi się, że ta walka nie była taka trudna kiedyś. Czy to możliwe, że z wiekiem przestają być dobrym graczem? I... Cześć! Chyba się zdenerwował z powodu mojej niespodzianki. Sam fakt, że udało mi się go doprowadzić do połowy życia, jest zaskakujący. Jest w helikopterze!
Co ja mam z tobą zrobić, stary? Fuck! Sam w siebie strzeliłem! Nie! Odmawiam! Nie! Mam resztkę życia! Jedno chuchnięcie i ginę. Nie! Nie poddam się. Ech. Czy ja mogę stąd uciec? Nie mogę. Fuck. Nie wiem, co robić. Mam mało życia. Może jakaś racja żywnościowa? Proszę. Na pewno jest tam teraz ktoś, kto się ze mnie nabije i mówi: kurczę, jaka to jest łatwa walka. Zero życia straciłem w tym miejscu. Dobra, znowu się ukrywa. Będzie ciężko. Teraz wyskoczy. No, stary, masz powoli mało życia. Pięknie. Chyba się robi niecierpliwy. Tutaj wyskoczy. Nie. Czyli tutaj. Fuck! Nie strzeliłem! Aaaa!
Omsknął mi się cholerny palec! To wszystko przez tę torturę ocelota. Masz! Trafiłem? Oczywiście, że nie. Ej, dobra, mam kompletny stres. Jak ja mogę pokonać z resztką życia? No, wyskakuj. Coraz bliżej! Nie chcę nic mówić, ale może mi się uda. Ej, dobra, bez szału. To jest prawdopodobnie jeden z najtrudniejszych pojedynków, jaki miałem ostatnio. Gdzie on jest? Nie mogę go złapać na Stingerze. Mam cię. Jesteś w moim kejkaku. Nie, kejkaku to jest ten plan. Wybaczcie, mój japoński jest słaby. Teraz. Wyskakuj. No dalej. Fuck. Gdybym miał jeszcze jedną paczkę racji żywnościowych, to było odrobinkę łatwiejsze.
Gdzie on jest? Jest. Teraz. Chodź tu. Jeszcze dwa takie strzały. Możemy dać radę. Przejdę go praktycznie bez straty energii. Zero życia? Oh fuck, źle to widzę. Chyba jeszcze ma życie. Oh fuck. Udało mi się przeżyć? Tak! Trzeba było tam się ukryć właśnie. Ale... <laughs> Jestem facetem, który pokonał helikopter, mając prawie zero życia. Jest! Ja! Udało się. Cześć, bracie. Było bombowo. <laughs> Udało się.
Liquid.
Oh fuck.
That takes care of the cremation.
<laughs> Zajęliśmy się kremowaniem od razu ciała. <laughs> To... <laughs> Mamy więcej życia. Pokonaliśmy kolejnego bossa.
Snake, the elevator's broken.
Największego bossa.
Fix it. No, that's the weird thing. It just moved by itself.
I znowu działa winda i co jest najdziwniejsze, zaczęła nagle sama się ruszać, sama
It's headed your way now.
Is that so?
ruszyła. Była
Okay.
That explosion before, what was it?
działająca cały czas, tylko nie wiadomo co ten.
Oh, I had to take out that helicopter.
O, musiałem zająć się helikopterem. Co to była za eksplozja?
Helicopter? That's incredible, Snake.
<laughs> Nieprawdopodobne, co nie?
Listen, I just want to make sure again.
Rozwaliłem helikopter.
This is the way to get to where Metal Gear is being stored?
I teraz możemy dostać się już do miejsca, gdzie jest trzymany Metal Gear.
Yeah. The entrance to the underground maintenance base is towards the back of the snowfield ahead.
Okay. Find a safe place to hide out for a while.
Jeszcze zostało tylko jedno pole śniegu i już będziemy na miejscu.
I'm going underground.
I know, I know, you don't have to tell me.
And Stay out of my way. Don't try to be a hero or anything.
Okay.
Tak, nie próbuj być bohaterem.
Call me if you need to.
<laughs> Rozwaliłem helikopter. <laughs> Wow. Mówcie sobie co chcecie, ale to było coś. Więc... Oh fuck. To było na tyle w tym odcinku. <laughs> Muszę chwilę odpocząć. Rozwaliłem helikopter. Nie wiem, czy już o tym wspominałem. Zobaczymy się w kolejnym epizodzie. Jesteśmy już coraz bliżej końca. Mam nadzieję, że wam się podoba. Żegna się pan rysownik. Wow! Ale się nabuzowałem energią. Trzymajcie się wszyscy. Dzięki wielkie, że oglądacie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!